Witam ponownie. Przyjechałem na jesienny spacerek na ośrodek prywatny, wypoczynkowy pana Jerzego Bitla, miejscowego biznesmena. Więc idę teraz na ośrodek. Korty tenisowe. Dobra. U góry będzie otwarty pan Jerzy Bittel. Otwiera, nie wiem, jak to nazwać, jakiś motel, hotel z pokojami. Przepiękny, na samej górze. Proszę popatrzeć. Wyjdziemy od tyłka, czyli od podwórka. Od drugiej strony, nie od głównego wejścia, bo jest jesień, nie ma gości. Proszę, jest informacyjna tablica. Korty pokażę jeszcze raz. W każdej chwili można przyjść, pograć. Zapraszam. Może mnie ktoś wezwać na pojedynek. Nie ma sprawy. O, pokażę ciekawostkę barlinecką, która od kilku lat. Aureator to chyba się nazywa dokładnie.
Wytworzyli to studenci z profesorami na Politechnice chyba Szczecińskiej, jak się nie mylę. To jest przyrząd, narzędzie, przyrząd. Maszyna, która dotlenia wodę w jeziorze. Ciekawa sprawa, bardzo. Teraz pokazuję taki widok ogólny tego ośrodka. Do tego aeratora, pod aeratora, czy jak aeratora, podejdziemy. Pokażę to zbliżej. Proszę bardzo. Domki drewniane, kampingowe. Przepiękny teren. To jest taki półwysep. Na jeziorze półwysep. Konserwatorzy robią cały czas tutaj, cały czas pracownicy pracują, żeby utrzymać to w dobrym stanie. Boiskeczko takie do gry, piłkę. To jest przy plaży. Tu są dwie plaże. Jesień, spokój, cisza. Niesamowita. Stoły grillowe. Z daleka widać. Już podchodzimy do niego, do tego aeratora, czy areotora, czy nieważne. Jest to maszyna dotleniająca wodę w jeziorze. Wyciągnęli ją na wierzch, chyba do remontu kapitalnego i ona cały czas jest na wodzie. Podchodzimy do niej, do tej maszyny.
Górna część, czyli to, obraca się, wiatry obracają, nabierają powietrza w środku i wprowadzają powietrze do wody, do środka wody. To wyłapuje powietrze, idzie tymi rurami tu i dotlenia wodę. Pełno ślimaczków. Być może to jest pod słońce. Idę ze słońcem zobaczyć, żeby pokazać. Plaża, przepiękna plaża tutaj. Jedna z dwóch. Aerator. Aha, pisze. Aerator wykonany w Akademii Rolniczej w Poznaniu dzięki dotacji Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Województwo Zachodniopomorskie. Pomyliłem się ze Szczecinem. Źle doinformowany byłem. Tutaj jest akurat miejsce kampingowe. Kampingi stoją. Pięknie kwiaty, róże. Wszystko pięknie porobione.
Z dala domki. Piękne domki drewniane. Tu jest, pokażę, ogromny namiot. To dla weselników. Różne zabawy okolicznościowe. Stawki wewnętrzne, stawy, ryby, wędka. I jedziemy. Wszędzie wkoło w zatoce domki stoją. Media wszystkie. Widzę nawet antena satelitarna, antenki. I oczywiście jezioro Barlineckie z wyspami. Każda wyspa ma nazwę, pozapomniałem. Większość mieszkańców, przypuszczam, że nie pamięta nazwy. Wiedziałem, ale nie pamiętam. Wędkarze zapraszamy tu. Niesamowite warunki wędkarskie. Ktoś z rodziny jak słuchał to, co mówię i są wędkarzami, przyjeżdżać. Przyjeżdżać, oprócz tego wujka odwiedzić.
Proszę bardzo, pokażę teraz od tyłu ośrodek. Tu jest ostatni domek. Najbardziej wysunięty ten. Jesień, spokój, cisza, niesamowicie, fajnie. Jezioro. Z dala Barlinek. Nie wiem, czy to słychać, czy to widać, bo słychać to mnie słychać. Tu gdzie pokażę, rybki są. Idę teraz z drugiej strony. Między jednymi domkami a drugimi są piękne stawy i mostki. Stawki wewnętrzne. Z dala Barlinek. Wkoło lasy. Same lasy. Lasy i jezioro. Po tej stronie kampingi, domy kampingowe. Pięknie obsadzone drzewa, posadzone kwiaty. A po tej stronie domki. I stawok teraz większy staw, poszerzony staw. A w stawie ryby zarybione. Oczywiście energia podłączona do każdego. Co jakieś, nie wiem, 30 metrów jest taka skrzynka. Pan Jurek Bitel za reklamę powinienem mieć co najmniej rok tu wejście z trzema piwkami i z obiadzikiem. Tak, Bajurku.
Kaczuszki w stawie. Kaczuszki. Dochodzimy teraz do przepięknego domku biesiadnego. Tutaj ogromne wesela, występy, wszystko się odbywa. Tutaj pokażę coś, co sam robiłem temu panu Jurkowi. Wiem, że większość ludzi przechodzi koło tego, co teraz pokażę i nie wie, do czego to służy. I ja wiem, i ja to robiłem osobiście tymi rękoma. Z drugiej strony, ale to będzie zagadka, konkurs. Kto odpowie, co to jest? Wątpię, żeby ktoś wiedział. Do czego to służy? Do czego to służy? <laughs> Nie wiem, czy ktoś to zgadnie. To jest oparte obok tego domku biesiadnego. Szkoda, że zamknięte. Dzieci, plac zabaw. To jest chata biesiadna. Nie wiem, czy tam dojrzymy coś. Przepiękna chata. W środku jest przepięknie.
Wszędzie są stoły grillowe pod zadaszeniem. Takie pomieszczenie na takie mniejsze imieniny, urodziny jest na takim zatoczce małej. Zaraz dochodzimy do tego, zaraz pokażę. Tu jest z tyłu za tą chatką. W ten sposób to zrobione. I za tym płotkami światła tu świecą też przepięknie. I jest jezioro. Jezioro, które jest widok od drugiej strony Barlinka. Jak to jakiś Robin Hoody oglądają, łucznicy. Tu też jest pełno zabaw, plac takich zakamareczków fajnych. Proszę bardzo. Strzela się tu z łuku, popatrzcie. Tu za tego tu się staje i śru tam. Chatka z tyłu. Pięknie rozbudowana. Idziemy teraz do tej mniejszej chatki, gdzie można wynająć urodziny, towarzycha jakieś zaprosić. Telefon, Ośrodek Wypoczynkowy Janowo. Telefon w internecie. Trzcina zasłonięte od wiatru. Od wiatru, za trzciną jezioro. Zamknięte, jesień zamknięta.
Proszę sobie wyobrazić, że pan Jurek stworzył sytuację taką, że wszystko jest w naturze. Nawet drzewo nie zostało ścięte, tylko domek jest zrobiony wkoło tego drzewa. Bardzo proszę, zobaczcie. W środku jest drzewo naturalne, nie ścięte. I złota polska jesień oczywiście. Proszę zobaczyć na dach. Drzewa wychodzące z domku. Plac zabaw. Stoły grillowe następne. Drzewa owocowe. Toaletki. Właściciel mieszka na miejscu. To jest ten domek. Rzeczka. I ta największa plaża z molem.
Statek wycieczkowy. No Czesiu, nagrywam filmik, wiesz?
A jakby kto tu chodzi po ośrodku? Bez zezwolenia, bez niczego?
O, kochany, ja nie muszę mieć.
Jak to nie? Już jest po sezonie, to już koniec.
Czesiu, ja tu tyle Jurkowi narobiłem, że ty nawet nie wiesz.
Panie, już jest po sezonie i my wszystkich wyganiamy.
No, nagrywam, bo muszę nagrać.
Panie.
Cześć, muszę iść na molo. Nagrywam cały film, jak skończę, to pogadamy.
Mhm.
Stoły grillowe.
Statek Batory.
Statek Batory. Jak samolot pięknie leci.
Na Meliniu.
No. To jest statek. Stateczek nazwany. Dwuczłon nazwy jest od wnucząt właściciela. Podejdziemy, bo ja zapomniałem nazwę statku. Aganin. W sezonie pływa po całym jeziorze Barlineckim. Opływa, turyści ją zwiedzają. A jest co zwiedzać, proszę mi wierzyć. Z dala dalej podpowiadam Barlinek. Tam gdzie jest ten kościół.
Wracam z powrotem. Od tej strony pokazuję. Od strony jeziora. Oczywiście sprzęt wodny pełny do wypożyczenia. W sezonie posiłki, obiady, wszystko serwowane. Co to szefowa?
Ten pan na czapeczkę ściągamy przed tym panem?
Szefowa?
Tak.
A szefa nie ma?
Nie ma. Nie wiem, no.
No?
Nie, nie. Dzień dobry.
Cześć.
Ona to tam, no.
Dobrze, dobrze. Dobra. Zakończam filmik, bo tutaj jest wyjście, pokażę go. Główne wejście, wyjście. Tam przy lesie są parkingi. Tutaj parking. No i tak jest to. Ośrodek Janowo. Zapraszam do Barlinka, do ośrodka Janowa. Całą Unię Europejską. Nie, cały świat. Cześć, trzymaj się.